Przystępujemy do następnego projektu uchwały w sprawie określenia trybu powoływania członków oraz organizacji trybu działania Gminnej Rady Działalności Pożytku Publicznego w Kędzierzynie-Koźlu. Projektem uchwały również zajmowały się dwie komisje, Komisja Prawno-Administracyjna i Komisja Strategii i Rozwoju. Proszę przewodniczącego Komisji Prawno-Administracyjnej pana Urbańczyka o przedstawienie opinii komisji.
Komisja jednogłośnie, 5 głosów za, pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały.
Dziękuję pięknie i bardzo proszę pan przewodniczący Telesfor Jankowski.
Podobnież Komisja Strategii i Rozwoju także pozytywnie, 5 głosów za i jednogłośnie zaopiniowała projekt uchwały.
Dziękuję pięknie. Otwieram dyskusję. Nie widzę osób zgłaszających się do dyskusji. Bardzo proszę, panie Michale. Bardzo proszę. No już.
Tutaj jestem szanownym Państwu radnym winny wyjaśnienie przed głosowaniem. Tutaj jedna taka jest kosmetyczna uwaga odnośnie projektu tej uchwały. Wdarł się taki niewielki błąd w związku z konsultacją tej uchwały. To jest nawet nie błąd, tylko kosmetyczna zmiana. Chodzi o paragraf trzeci, punkt trzeci. W drodze wyboru 4 osób powinno być 5, tak jak w punkcie czwartym. Ta zmiana wynika z przeprowadzonej konsultacji projektu tej uchwały. Pierwotnie prezydent proponował projekt uchwały, gdzie miało być 4 członków organizacji pozarządowych. Po przeprowadzonych konsultacjach prezydent postanowił uwzględnić wniosek Fundacji Wiedzieć Więcej, która zaproponowała, aby w skład Gminnej Rady Działalności Pożytku Publicznego wchodziło 5 członków organizacji pozarządowych. Stąd tutaj jest taka właściwie taki kosmetyczna zmiana, tylko tutaj to jestem winny Państwu radnym przed głosowaniem. Dziękuję.
To rozumiem, że tutaj wpisujemy 5, bo to wynika z konsultacji, w związku z ta zmiana
Tak jest. Tak jest.
została uwzględniona w wyniku i w sprawozdaniu z konsultacji jest to zapisane, że ta zmiana została
Tak jest.
uwzględniona. Dziękuję bardzo. I bardzo proszę, kto z Państwa jest za podjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki do góry i przyciśnięcie przycisku. Jeśli będę mogła prosić pana radnego Wantułę, to o policzenie byłoby zdecydowanie mi łatwiej.
17 głosów za. Kto z Państwa jest przeciw, proszę o podniesienie ręki do góry i przyciśnięcie przycisku. Nie widzę. Kto z Państwa się wstrzymał, proszę o podniesienie ręki do góry i przyciśnięcie przycisku. 0. Uchwała została podjęta. Dziękuję bardzo.